Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus podniósł oczy, zobaczył, jak bogaci wrzucali swe ofiary do skarbony. Zobaczył też, jak pewna uboga wdowa wrzuciła tam dwa pieniążki i rzekł: prawdziwie powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem wrzucali na ofiarę Bogu z tego, co im zbywało. Ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jezus trochę inaczej patrzy na świat niż ludzie. Taka prawda i to wyraźnie widać w dzisiejszej Ewangelii. No wyobraźmy sobie, że Jego uczniowie też przyglądali się tej scenie, kiedy ludzie dawali datki do skarbony na świątynię. No i patrzą, przychodzi bogaty człowiek albo ktoś wrzuca jakąś kwotę, czasami nawet ostentacyjnie, że wrzuci tyle. Przyszedł następny, znowu wrzucił może pokaźną kwotę. I przychodzi jakaś kobieta, kto wiedział, kim ona jest, i wrzuciła malutką, drobną ofiarę. I pewnie uczniowie powiedzieli: o zobaczcie, jak tamci dużo dali na świątynię. No ta kobieta tam niewiele, co to jest na potrzeby świątyni? A zwróć uwagę, że Pan Jezus zupełnie inaczej spojrzał na te ofiary. Bo powiedział, to nie oni, ci bogaci, ci co ostentacyjnie wrzucali te duże kwoty do skarbony, są lepsi. To nie oni. Oni dali wszystko to, co im zbywało. Oni nie ponieśli żadnego wyrzeczenia, choć może dali dużo. Ale ta kobieta dała najmniej ze wszystkich, a w rzeczywistości dała najwięcej. Bóg trochę inaczej patrzy na świat niż ludzie. I siostry i bracia, pierwsza lekcja, która płynie z dzisiejszej Ewangelii, to jest to, żebyśmy czasami umieli patrzeć trochę jak Bóg na świat. A jak Bóg patrzy na świat? To, co najczęściej nas zdumiewa, porusza, denerwuje w tym świecie, to jest to, co złego się dzieje. Nawet weźmy prosty dziennik telewizyjny, wiadomości. Popatrzmy, o czym najczęściej są wiadomości.
O tym, że coś złego się wydarzyło. Tu jakaś afera, tu korupcja, tu jakieś nieprawidłowości, tu dramat, tu tragedia. Patrzmy, jak rozpoczęła się wojna na Ukrainie. Właściwie ciągle żyliśmy tymi obrazami, które stamtąd pochodzą, które nie napawały optymizmem. To były złe wiadomości, ile osób ginie, jakie dramaty, jakie tragedie, co się tam wydarzy, co się tam dzieje. Człowiek był przerażony tym złem, które dzieje się niestety tak blisko naszego kraju. Wiemy, że ostatnio wydarzyło się to nawet w naszym kraju, kiedy tych dwoje ludzi zginęli na terenie Polski przez zabłąkaną jakąś rakietę. Bo człowiek bardzo dobrze widzi zło. Albo popatrzmy, jak spoglądamy na drugiego człowieka. My najczęściej widzimy jego wady. A ten jest taki, ten jest owaki, ten tak się zachowuje, tego nie lubię, ten wyrządził mi taką krzywdę. My bardzo często widzimy przede wszystkim to, co złe, bo zło jest bardzo krzykliwe. Zło jest bardzo widoczne. Zło się dobrze sprzedaje. Ono jest bardzo medialne. Dobre reportaże to są przede wszystkim o złu. A Bóg może na czymś innym się koncentruje i może tego musimy trochę się nauczyć. Żebyśmy w tym świecie przypadkiem nie przegapili dobra. Żebyśmy to małe dobro potrafili po prostu dostrzec, nazwać. Kiedy przystępujemy do sakramentu pojednania, pamiętamy nawet z katechezy, że jednym z warunków dobrego przygotowania się do sakramentu spowiedzi jest rachunek sumienia. No i wiemy, na czym ten rachunek sumienia polega. No, bierzemy sobie czasami książeczkę, przykazanie, mówimy, o tu zaniedbałem, tu grzech, tu jakaś nieprawidłowość, tu byłem nieżyczliwy. Patrzmy, my robimy rachunek z tego, co złego zrobiliśmy. I rzeczywiście wyznajemy te nasze grzechy, nasze winy w konfesjonale. Ale czasami my musimy zrobić inny rachunek sumienia. I wydaje mi się, że jednokrotnie on może być nawet trudniejszym rachunkiem sumienia. Rachunek sumienia bardzo często z tego, co źle robimy, jest dosyć proste, bo sumienie nam bardzo łatwo podpowiada, co zrobiliśmy nie tak, gdzie zaniedbaliśmy i tak dalej. Ale czasami my musimy zrobić rachunek sumienia. Czy my widzimy dobro? Na przykład wieczorem. Dzisiaj wieczorem usiądźmy sobie przed modlitwą wieczorną i tak powiedzmy sobie: Panie Boże, co ja dzisiaj dobrego widziałem? Co dobrego było dzisiaj?
Że ktoś się uśmiechnął, że ktoś mnie pozdrowił, że udało mi się coś zrobić. Czyli z jednej strony, czy widzę dobro, które do mnie dotarło, to małe, banalne, że ktoś przygotował dobre śniadanie, że ktoś się uśmiechnął, że ktoś życzliwie na mnie spojrzał, że ktoś mi pomógł w czym. Czy widzę to dobro, które do mnie dotarło? Ono jest. Że pójdę do urzędu i pani się uśmiechnie w urzędzie. To jest jakieś dobro. Albo to inne dobro, co ja dzisiaj dobrego zrobiłem. Co mi się udało dobrego? Zadzwoniłem do znajomego, którego dawno nie słyszałem, odwiedziłem kogoś, dobrze przygotowałem moje obowiązki i tak dalej. Czasami to jest o wiele trudniejszy rachunek sumienia niż rachunek sumienia z tego, co źle robimy. Oczywiście nam najlepiej wychodzi rachunek sumienia, kiedy innym go zrobimy. Co inni źle robią, no ten rachunek to nam najlepiej wychodzi. Ale siostry i bracia, my musimy trochę zacząć patrzeć na świat tak, jak Bóg na niego patrzy. Tak jak w dzisiejszej Ewangelii. Uczniowie nie dostrzegli tego, co widział Jezus pewnie. Nie widzieli, że ta wdowa, ta kobieta dała z nich wszystkich najwięcej. Bo dała nie z tego, co jej zbywało, ale dała wszystko, co miała na utrzymanie, pisze ewangelista. I tylko Jezus potrafił dostrzec to małe, a jednocześnie jak wielkie dobro, które zadziało się w życiu tej kobiety. To jest pierwsza może lekcja, która płynie z dzisiejszej Ewangelii. Róbmy rachunek sumienia z dobra. My się cieszmy, jak ludzie mówią o dobru, kiedy nam pokazują dobro. Ja się cieszę, kiedy w telewizji, w dzienniku, gdzieś słyszę, że ludzie robią coś dobrego. Że nie tylko jest o katastrofach, złach, nadużyciach, tragediach, kataklizmach, śmierciach, tylko że w wiadomościach ktoś mówi, o, to był dobry człowiek. Zobaczcie, ile ten człowiek dobra zrobił. Cieszmy się, że ktoś przed oczy stawia nam to dobro, że możemy je dostrzec, za nie podziękować. I sami też róbmy rachunek sumienia, czy widzimy dobro i ile dobra uczyniliśmy danego dnia. To jest pierwsza lekcja z dzisiejszej Ewangelii. Druga lekcja z dzisiejszej Ewangelii. Jezus, i nie tylko w tej Ewangelii, popatrzmy, gdzieś za wzór stawia kobietę, która jest uboga. No bo dała wszystko, co miało na utrzymanie. I nie należała do tych, którzy potrafili dawać ze swojego zbytku, z tego, co im zbywa. Na pewno ta uboga wdowa była kobietą skromną i ubogą.
I patrzmy, że w Ewangelii Jezus niejednokrotnie jakby wywyższa ubóstwo, mówiąc, że ubóstwo to jest właśnie to. Patrzmy, jak papież Franciszek do tego wielką wagę przywiązuje. Nawet te jego dla wielu niezrozumiałe gesty, że nie zamieszkał w apartamentach papieskich, tylko w skromnym, dwupokojowym mieszkaniu w domu świętej Marty. Ludzie się dziwili, papież w dwupokojowym mieszkaniu? Albo wczoraj czy przedwczoraj pojechał do swojej kuzynki, która obchodziła 90-lecie na obiad. Do skromnego mieszkania. Patrzy na zdjęcia, siedzi w jakimś fotelu, telewizor, mieszkanie, w żadnych apartamentach, w żadnych hotelach. Pojechał do swojej 90-letniej kuzynki, bo sam papież pochodzi z Włoch i tam jego rodzina gdzieś jeszcze jest. Pojechał odwiedzić, bo miała 90. urodziny, wszedł do niej na obiad. Papież rzeczywiście dostrzega tą wagę ubóstwa. Jezus wprost mówił. Jest jego najpiękniejsze kazanie, które zresztą niedawno słyszeliśmy, bo ten tekst Pisma Świętego jest czytany 1 listopada, w uroczystość Wszystkich Świętych. Takie piękne kazanie Pana Jezusa to jest kazanie na górze, kiedy zaczyna od 8 błogosławieństw. I właściwie mówi o rzeczy też ważnej, mówi o szczęściu. Mówi, szczęśliwi jesteście, mówi Pan Jezus, i od tego zaczyna, gdy jesteście ubodzy. My wiemy, że tak może nie do końca w życiu to wychodzi. Bo kto z nas opływa w jakieś dostatki? Człowiek sobie myśli, no do szczęścia mimo wszystko potrzebny jest pewien poziom życia. Przecież nie spotkamy biedaka, który nic nie ma, który wiąże koniec z końcem, który nie ma na rachunki. Wiemy, jak to wszystkich teraz dotyka. I powiemy mu, ale ty to jesteś szczęściarz, bo jesteś ubogi, no ty masz szczęście w życiu. Nikomu tak nie powiemy. Wiemy, że do szczęścia potrzebne jest pewne minimum życia, o które walczymy, które jest dla nas ważne. Ale Jezus mówi, szczęśliwi ci, którzy są ubodzy. Ale może warto się zapytać, co to znaczy być ubogim według Pana Jezusa? Czy ubogi to jest tylko ten, który nic nie ma, który niczego się nie dorobił? Albo czy ubogim jest ten, który wszystko stracił, nie posiada żadnych dóbr materialnych? Czy rzeczywiście Panu Jezusowi chodzi o to, żebyśmy po prostu klepali biedę? Powiemy, że tak nie do końca da się żyć. Jakiś minimum człowiek potrzebuje do życia. My nie mamy klepać biedy. Pan Jezus nie mówi, szczęśliwi jesteście wtedy, kiedy klepiecie biedę, nie macie jak powiązać koniec z końcem. Nie na tym polega ubóstwo. Miarą ubóstwa, bym powiedział, nie jest to, ile posiadam. To nie ma żadnego znaczenia dla ubóstwa.
Miarą ubóstwa jest to, jak do czegoś jestem przywiązany. Czy potrafię się dzielić? Nawet popatrzmy na dzisiejszą Ewangelię. Myślę, że ten zarzut, jaki Pan Jezus postawił tym bogaczom, że nie dali za dużo, dali potężne sumy pieniędzy może. To nie na tym polegał, że oni nie dali, ale nie dali z tego, co jest dla nich istotne. Byli przywiązani do swego bogactwa tak, że ofiarowali tylko to, co im zbywało. Myślę, że gdyby ci bogacze dali z tego, co im nie zbywało, tak jak Zacheusz rozdał połowę swojego majątku, gdyby ci bogacze dali z tego, co ich by dotknęło, żeby poczuli tą stratę, nazwijmy, to dzielenie się, że nie byli tak mocno przywiązani do swego majątku, to by nie spotkała ich krytyka ze strony Pana Jezusa. Miarą ubóstwa nie jest to, ile posiadam. Miarą ubóstwa jest to, jak do czegoś jestem przywiązany, że już nie mam najmniejszej zdolności dzielenia się. Ja ostatnio ogłosiłem rekolekcję dla księży, dla 80 księży z diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. I między innymi zapytałem się księży o ich zdolność do dzielenia się. Taki prosty przykład. W niedzielę zbieraliśmy przed kościołami do puszek, ostatnią niedzielę, nie w tą, tylko tydzień temu, zbieraliśmy do puszek na ofiarę na kościół w potrzebie za prześladowanych. I pytam się tych księży, kto z was poszedł do tej puszki i wrzucił swoje pieniądze? Ilu z was poszło i wrzuciło tam pieniądze? Bo przecież wierni mieli tam powrzucać, mieli się podzielić. Ale czy wy, jako księża, poszliście z własnych pieniędzy, wrzuciliście do tej puszki? No, spuścili trochę głowy. Bo gdzieś nie pomyśleli o tym, że nie zwalnia nas nikt z tego. Ja pamiętam, byłem na parafii, poszedłem do ministranta, wrzucam tam do tej puszki, a ministrant się mnie pyta, ale proszę księdza, to ksiądz też tu wkłada? A ja mówię, a ktoś mnie zwolnił z tego? Ja nie jestem zwolniony z tego. Bo siostry i bracia, miarą ubóstwa nie jest to, ile posiadam, ale jak do czegoś jestem przywiązany. Co więcej, popatrzmy, że dzisiaj człowiek nie jest tylko przywiązany do dóbr materialnych. Bo my często mówimy, że największe zagrożenie to są te dobra materialne, te telewizory, te samochody, te mieszkania. Niekoniecznie. Człowiek może być przywiązany do innych rzeczy.
My wcale nie jesteśmy tak mocno przywiązani do dóbr materialnych. Człowiek może być przywiązany właściwie do wszystkiego. Ludzie są czasami tak przywiązani do swojej ideologii, że nie zobaczą prawdy. Czasami ludzie są tak przywiązani do swoich poglądów, że w imię tych poglądów zdepczą i poniżą drugiego człowieka. Tak są przywiązani do tego. Są zaślepieni. Są tak przywiązani. Popatrzmy, jak ludzie w jakimś sensie przywiązali się do, nie wiem, do telefonów. Patrzmy, że dzisiaj młody człowiek, kiedy zapomni telefonu, to się źle czuje. To rzeczywiście wpływa na jego psychikę. On się źle czuje, bo czegoś mi brakuje. My dzisiaj strasznie się przywiązaliśmy do wielu rzeczy. Nie tylko do dóbr materialnych. I kiedy Jezus mówi o tym ubóstwie, tak jak wskazując na wzór ową kobietę w dzisiejszej Ewangelii, to mówi, miarą ubóstwa nie jest to ani ile posiadam, ani że jestem przywiązany do dóbr materialnych. Miarą ubóstwa jest to, czy potrafię się dzielić. To jest pierwsze kryterium ubóstwa. A drugie kryterium ubóstwa to jest to, czy przypadkiem do czegoś nie przywiązałem się tak mocno, że już nie widzę ani Boga, ani drugiego człowieka. Bo człowiek może się naprawdę przywiązać do wielu rzeczy, nie tylko do dóbr materialnych. I to znowu Jezus stawia jako taki wzór w dzisiejszej Ewangelii, żeby rzeczywiście umieć zrobić rachunek sumienia z tego. Jak podchodzimy do dóbr, do których jesteśmy przywiązani. Najważniejsza jest zdolność dzielenia się. I myślę, że my mamy taką zdolność. Ale też ta zdolność do dzielenia się, ona nie powinna być ograniczona do tylko i wyłącznie dóbr materialnych. Są zbiórki, dajemy na powodzian, na jakąś tragedię, na potrzebujących. Czasami to jest proste. Naprawdę, czasami jest to proste. Wydaje mi się, że o wiele trudniej czasami się dzielić chociażby naszą życzliwością. To także jest zdolność. A popatrzmy tu, akurat naprawdę nam niczego nie brakuje. Czy my jesteśmy sparaliżowani, że nie możemy się uśmiechnąć do drugiego człowieka? Czy my na tyle jesteśmy niepełnosprawni, że nie jesteśmy w stanie podzielić się życzliwością? Patrzmy, to każdy z nas ma. My czasami nie lubimy tego okazywać, życzliwości, uśmiechu, pogody ducha. A to także jest element, którym mamy się dzielić. Nie tylko te dobra materialne.
Ale my musimy zachować w sobie zdolność do dzielenia się tym, co posiadamy najcenniejszego, naszym wnętrzem. Dzisiaj nawet można przeczytać tony podręczników, jak uśmiech potrafi zmienić człowieka. Popatrzmy, że nawet częste uśmiechanie się niesamowicie wpływa na nas i na innych ludzi. Nasza twarz wygląda inaczej, kiedy się uśmiechamy. Czasami to trzeba potrenować. Ale tym też, że mamy się dzielić. To nie jest tak, że my mamy się dzielić tylko tymi elementami materialnymi. To są drobiazgi, może tak jak ten wdowi grosz z dzisiejszej Ewangelii, ale tym także mamy się dzielić pewną życzliwością, bo do tego zostaliśmy uzdolnieni. Siostry i bracia, ta dzisiejsza Ewangelia, jak widzimy, jest bardzo prostą Ewangelią, ale jakże bogatą. Ewangelia, która nam przypomina o tej konieczności dostrzegania dobra, tak jak Jezus. My zło łatwo widzimy, łatwo dostrzegamy, łatwo wytykamy, łatwo wskazujemy palcem zło, bardzo łatwo. Ale podobnie wskazujmy palcem dobro, które jest w nas i wokół nas. A jednym z takich wielkich dóbr, których zostaliśmy obdarzeni, to jest właśnie to powołanie do życia w ubóstwie, ale nie ubóstwa materialnego, w dziadostwie, w biedzie. To nie jest powołanie człowieka. Mamy dążyć, żeby ludzie tak nie żyli. Ale zostaliśmy uzdolnieni do dzielenia się. I to nie tylko dobrami materialnymi, ale zawsze trzeba zrobić trochę rachunek sumienia na wzór tej wdowy z dzisiejszej Ewangelii. Czym ja się dzielę i jak się dzielę? Do czego jestem przywiązany? Czy rzeczywiście potrafię się oderwać od tych rzeczy, które przysłaniają mi Boga i drugiego człowieka? Bo miarą ubóstwa nie jest to, ile posiadam, ale miarą ubóstwa jest to, jak do czegoś jestem przywiązany. A Jezus wprost mówi: błogosławieni, szczęśliwi, ubodzy. Ale nie ubodzy materialnie, ale szczęśliwi ci, którzy są na tyle ubodzy, że ciągle potrafią się dzielić. Amen.